Głupi.
Siemaneczko, z tej strony Bartas sto trzy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj mamy kolejny challenge'ik z Fortnite. Losowy skin challenge. Jest ze mną oczywiście znów Alex.
Tak.
I jego koleżanka znów oczywiście.
I moja koleżanka. Dobra, dobra.
Dobra, jesteśmy także w grze. I uwaga, jakiego nam skina wylosowało? Szary. Szare bronie.
Okej, czyli ty masz Alex szare, moja koleżanka ma zielone, tak?
Tak, a ty, a ty masz niebieskie.
A ja mam... Ej, nie mówcie mi, nie mówcie mi, głupi baranku. Dobra, nie, nie mam niebieskich, ja też mam zielone.
Ty dałeś sobie tego skina jako zielone. No spoko.
No tak, no bo jest zielony, nie? Ja mam na niebieskich cztery.
Ja dałem, ja dałem se kolorowo, czyli wiesz, według rzadkości, więc... Także taki challenge dzisiaj zrobimy. Losowy skin to losowy, to losowy kolor broni.
Tylko zielone.
Puf.
No, czyli
Puf.
jest tak.
Czekaj, bo downa mam.
Ja mam, ja mam tylko zielone, moja koleżanka ma tylko zielone, a ty masz szare. <laughs>
Wolę, wolę szare, bo one się najbardziej znajdują na podłodze niż...
A można leczenia?
Tak.
No leczenie jakie, jakie, leczenie,
Leczenie jakie chcemy. Nie, nie, nie robimy takiego, że...
no leczenie nie zawsze jakiekolwiek. Ej, dobra. Czyli ile zagramy gierek? Tak dwie albo trzy, nie?
Dwie z trzy, bo jak zginiemy to...
No wiesz.
No tak, bo wtedy kamp, wtedy kampi, kampiliśmy, co nie? I nie mogliśmy, te, że żyliśmy dłużej. Pi, piu, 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 piu.
Dobra.
Mam downa, widzowie, wiem.
dwadzieścia sekund.
Zbieramy na wyleczenie tego downa.
dwadzieścia sekund.
Alex, leczymy wyleczenie mojego downa.
Okej.
Dam link <laughs> w opisie do zbiórki. Nie no, oczywiście, że widzowie żartujemy.
Okay.
Ja nie jestem chory. Na głowę nie.
Się pomaga kropka p l slash barta sto trzy.
Albo szuwary, albo tutaj, albo zakątek łowcy, bo tutaj są takie bronie.
Ja miałem plan nagrać na tym, właśnie na, wiecie o co chodzi, na konsoli, ale nie wiem.
No na konsoli, tak, tak. Wiemy, o co ci chodzi. No i dobra, pierwsza broń i od razu zielona.
O, szara broń.
Jaka tam trafiła mi się. O, jest, dobra, jest, jest szara. S plus.
Kurde, no ja potrzebuję broni, bo mam typów.
To chodź do mnie, bo po prostu mam zielone. Mam pistolet dzik zielony, miałem na górze, ale nie wiem, czy teraz do niego... O, tutaj jest.
Idę.
Masz tu zielony pistolet. O, szary dla mnie tactical ktoś ma. Family friendly oczywiście. W ogóle mam pytanie do was, czy chcecie na przykład odcinek jeszcze, nie wiem, z arenek? Od, od nuba do czempiona?
Jezu, no co to jest?
Marauderzy, to mówiłem ci o tych marauderach.
Ja mam lepszego aima. Nie trafiłem trzech strzałów.
Ja też nie trafiałem jak na razie.
Leży.
Bo ciebie mam. Bo ja zabiłem go. O kurde, czekaj, bo ja muszę przeładować tę broń.
Pychamy bandyty prostaki.
I zabijcie ich, bo mi się nie chce tu stać.
Ty dodaj mi ammo do broni chociaż. Jakieś. Masz do M-ki, bo mam tylko dziewięć.
Ej, nie, nie, mo- nie możemy niebieskich podnosić, oni mają niebieskie.
Ja mam tylko dziewięć ammo do tej D M-ki, PogChamp.
Ale...
O, mam tutaj ammo, dobra.
Ale nie fajnie. Podoba mi się. Mamy bardzo malutko.
No. Mam ammo chociaż.
Yy, broń. Jak nie trzeba niebieskich, to są niebieskie. Super.
No jak trzeba, to nie ma.
O! Jest! Emeczka niebieska. Zielona.
<laughs> Eee, pokaż, pokaż.
Przepraszam.
Na wszelki wypadek. W ogóle pa, najśmieszniejsze...
No proszę, no co ty chcesz ode mnie?
O, dobra. Najśmieszniejsze jest to, że się skończył sezon z Marvelem, a i tak są zadrapania Wolverina. Tak, widzowie, weźcie tam. E, łe, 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 luju. Co wy we mnie strzelacie tam?
A jak ja mam nalać paliwo do tego typa? O, leje się. Jak oblewam samochód, to paliwo się leje.
Ty nagle mi... Ej, bo, bota znalazłem, bota znalazłem. Chłop jest botem totalnym.
Ej, fajnie, że jak oblewam samochód, to...
Nie, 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 nie dobijaj go, nie dobijaj go, nie dobijaj go. Co jeszcze raz mówisz, bo...
No mówię, że jak dolewam, jak leję paliwem samochód, to ono się... Wiesz co chodzi. Bez sensu.
No sikasz na to auto.
No i wtedy to auto nie ma żadnego...
Jesteś pan Knut, chami bandyta. O, dzień dobry, pomagierze tam swojego ziomeczka.
Nie ma żadnego...
Tamtego można dobijać, bo i tak jest słaby. Bo tu auto gdzieś jedzie.
<laughs> Ale wyleciała w kosmos.
Ja przeszukuję ziomka. O, ty chamie. Co ty mnie dziabałeś? No i giniesz, elo. Ziomek, tak, tak.
A ja zbieram lód.
Słuchaj, tak kończą frajerzy, którzy zadzierają z nami, co nie, Alex?
Tak o. Zamawialiście taksówkę?
Tak.
Ale czekajcie, jednak nie, ja muszę tutaj ten. I dajcie mi kierować, ja kieruję. O tak.
Na pakę, na pakę. I lecimy! Jeszcze tego błędu. Ale ło, kurde. Chłop co zrobił.
Ale ledwo.
Ej, tutaj powinna piosenka być. To Tokio. Drift.
Wow! To faktycznie było takie drift.
Mm, tak, taczek.
Ja nie mam pompy nawet. Ktoś chce ładowaną?
No masz, no, no dzie- dziękuję ci.
Jeszcze ozłoconą?
Ale...
Ej, ja mam chłopie... Ja mam chłopie nawet ten. Nawet leczenie mam zielone.
Słuchaj, ja, ja, wo, ja wolę, wiesz co mieć? Cze- Ja wolę mieć charge'a niż e, jakąś tą pompę.
A najlepsze jest to, że jeszcze zielony to mój ulubiony kolor. Dlatego głównie kupiłem tego skina. Także jakby ktoś nie wiedział, tak, zielony to mój ulubiony kolor.
Widzowie, może chcecie kiedyś quiz o nas? O, nic nie będą wiedzieć. O!
No to już macie, macie już jedną podpowiedź. Mój ulubiony kolor to jest właśnie zielony.
A mój nie wiecie jeszcze, więc Alex tylko wie.
Ja, to ja wiem, niebieski tutaj kolor pana.
O, ty chamie, ty jeden ty. O! Mam czterdziesty szósty level już, nice. Pokczam.
Aha, ja se... Jestem głupi. Wziąłem ten kamień i zamiast iść normalnie, to ja w drugą stronę od strefy. Kamyk. Nie, to nie jest ten.
Ej, bo we mnie strzelają, strzelają we mnie. Dwójka.
Ej, ja już się przyzwyczaiłem do tamtego challenge'u, że nie mamy broni.
Ej, pomóż mi, bo mam trójkę na sobie. Halo, pomóż na mnie, czwórkę mam.
No idę, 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 idę. No przecież idę, tak?
No to kurde, nie dam sobie rady już. Musicie po mnie podejść. Bo ja mam H P mało.
Nie no. Co, skąd? Jestem... Nie, nie jestem celem, jakiś rampy gdzieś strzelam.
Kur! Pomóżcie, tutaj jest.
Ja nie miałem szans, chłopie.
Pomóż!
No nie mogę ci pomóc teraz.
No on dobija mnie, no kur... No i co ci doda? No i co ci doda? Co ci to dało? Szare bronie tylko.
Jezu.
Dobra, ten, ten challenge jest yy, nieudany.
On mam.
No chyba, że jest...
No i czemu oni dobijają? To jest niemiłe.
Nie wiem, o, oni pewnie myślą, że będą mieć dobry lucik, a tu, a tu ode mnie szare bronie mają.
I znowu ona sama została.
Kieruje nam gierkę, no. Bohaterska dziewczyna.
Jakbym miał macy.
To byś ich porobił.
Ona ma dużo macy. Ale nie masz dźwigniowego. Weź, jakbyś miała dźwigniowy.
Szkoda, że nie ma tej snajpy tej.
Ja zmisowałem dwa strzały z dźwigniowego i... Źle trochę. Co jest?
Ty, tam jest jakiś chłop.
Kto to szedł za nią? Co to było?
To właśnie nie wiem, to chyba jakiś duch. Bo on mnie zaatakował.
Co to było?
Ej, co jest? Ej, my mamy jakiegoś buga chyba w tej grze.
Czemu on przeszedł obok ciebie?
Nie wiem.
To był chyba ten do gadania ktoś, tak mi się wydaje.
No ale on by ją atakował, jakby sobie jej nie wynajęła.
Ej, dobra, podniosła moją. Teraz spróbuj jego podnieść.
Nie, mojej nie zdążę, mam dziewięć masz dziewięć sekund.
Idź, idź, idź.
Tu jest ziomek.
Nie jest typek.
Nie, dobra, trudno.
Ej, oni są jakiś dziwni. Co jest, jak porobiła? <laughs>
Moje już nie zdąży, nie, no już nie będę nawet.
Kurde, ale dobrze, że chociaż ja jestem, bo...
Dobra, widzowie, możemy pooglądać ich meczyk, ale...
No to może zrób cięcie, aż mi odrodzi.
Dobra, no ale cię już nie odrodzi, znaczy jak dojdzie na zakątek łowcy, to cię odrodzi, także widzimy się zaraz. Dobra, zarejestruj się już, Alex. No Jezu. Jak nie? Raczej na pewno.
Ja ginę? Ja ginę? Nie, ja ginę, ja ginę. No poczekaj, on musi to podejść do mnie.
Kurwa mać.
Alex! Nie! Wolno.
Trafił. I kurcze pieczone.
Dobra, widzimy się e, teraz w następnej giereczce. I nie patrzcie od razu na skin. Zamykajcie oczy, dajcie go gotowości, nie patrzcie na skin.
No. A my wyszliśmy. <laughs>
Ja pierdzielę, nie mogę patrzeć.
Dobra, to zamykam oczy i daję gotowość. Patrzę. Para, pa, pa, para, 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 pa.
Dobra, jesteśmy, jesteśmy w grze. Czekaj. Nagrywam? Tak, nagrywam. Także już jesteśmy w gierce i jak widzicie, ja mam zielonego skina. Ja mam zielone.
Ja. A mi nie mówcie, mi nie mówcie. Ej, dobra, mam Julkę, ja mam epickie. Jezu.
A ty masz jakie? Niebieskie?
E- Nie, ja mam, ja mam ten.
Ale chodzi o tego, o twoją koleżankę. Niebieskie?
Jakie ty masz, Miśka? No, ona ma niebieskie.
Niebieskie. Dobra, to niebieskie mamy. Pogczam. Dobra, Alex, idę do ciebie beatboxować, pa. Pa, jak idę do ciebie.
Tak, taki jesteś, ja też mogę. Ja też mogę, gdzie ty jesteś?
Koło ciebie właśnie.
Gdzie jest ta emotka? Już się ją miałem.
Dobra, ja idę z inną emotką, o. Ja wiem jak.
A dobra, tu jest, no.
Ja wiem, z jaką emotką idę.
Już znalazłem. Już znalazłem.
Ja idę z emotką, która była darmowa w sklepie.
Dobra, ja pośpiewam sobie.
A, z tobą.
Cicha noc, święta noc.
Dobra, kto idzie z nami śpiewać?
Coś, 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 coś.
Bo ten ham ciągle w nas strzela, jakiś Ghoul Trooper.
Cicha noc, święta noc.
Noc, święta noc.
Ale content robiony.
Bóg.
Jak, jak była ta kolenda? A jestem na, na czele, na czele chórku, tak?
Bóg się rodzi, moc truchleje.
O,
Dajcie wody, bo zemdleje.
Ej, nie, nie, nie tak. Co ty robisz? Jak ty to śpiewasz? Dobra, lecimy ostro na...
Dobra, lecimy, lecimy tu.
No ja będę cipa teraz, bo nie mam broni.
Dobra, Alex, słuchaj. Będziemy musieli powtarzać nagrywanie najprawdopodobniej.
Czemu?
No chyba, że przeżyjemy. No chłopie, co ja mam ich kilofować?
No, ja mam epickie, ty nie wiem jakie masz, ty masz niebieskie.
Zie zielone.
No, to masz łatwo.
Ty, bo ja muszę się schować gdzieś. Ty, bo oni mnie widzą wszyscy już.
Masz broń? Masz broń? Boże, ale się zesrałem.
Ja się schowałem do śmietnika. Ja się schowałem do śmietnika.
Ja też muszę iść do śmietnika, ja byłem pod śmietnikiem, więc tam idę z powrotem.
Chłopca sam siebie jedzie.
Śmietnik!
Bo ja mam tu kilku ty.
Właśnie wszedłem do domu.
Dobra, teraz pooglądacie sobie kilka, e, jak będziemy siedzieć w krzaku, bo...
<laughs> Teraz poglądacie sobie, jak siedzieć w śmietniku tutorial.
Ej, mam typa, a nie mam broni, także
Dobra, poczekaj, dobra, także zaraz się widzimy. A, dzięki, że ja akurat jestem.
Ej, ten, ej, ten Groot obok mnie przyszedł.
Dobra, widzimy się zaraz, jak po prostu znajdę.
Gameplay.
<laughs> Dobra, widzowie, już jesteśmy. Em, także powiem wam tak, znaleźliśmy zielone bronie, uciekliśmy wreszcie od typów. I co?
Właśnie, he, zielone.
Zielone bronie znaleźliśmy, co nie? I słuchajcie tego, że mi ping podskakiwał. I zabiłem dwie osoby z, z auta. Chłopy sobie coś tam rozwalały, a my cyk je. Gdzieś strzelają?
Mhm, ktoś strzela gdzieś.
Chcecie odcinek jeszcze na szat sklep, bo mam tyle pomysłów z Fortnite'a. Kto strzela?
Alex, masz, mordo. Alex,
Co?
Ktoś nejdy rzucił.
mordo masz. Dropłam.
Jest, mam fioletowego skara!
Dostał!
Ej, dobra, dajcie mi fragi, wiecie o co chodzi. Ja biedny jestem.
Ryba ma... O, ryba ma mało.
Będzie miała mniej, jak ją trafię.
Ryba jest jedno na... Jest! Ryba leży. Zabij tego.
Czemu ja nie mogę trafić żadnej strzał? O, dobra, trafiłem. Dajcie mi ją. Dobra, zabiłem.
Ja ci zrobiłem asystę sobie od tobie.
Ej, dobra, dostałem snajpereczką.
Tam jestem ze snajperką.
Tam jest snajperek. Ale ja na spokojnie go zlaseruję.
Na lasery.
Zabiłem.
Zabiłem.
Dobrze.
Nice.
Pokczampy. No i dobra, muszę wziąć to ammo, dobra? Tutaj dajcie mi ten lód z niego, bo jestem...
Dobra, dajcie mi jakiś lucik. O, tam są niebieskie broni, więc jak ktoś potrzebuje. Idziemy po lucik jakiś.
No, ja nie potrzebuję.
Ej, dobra, dajcie potki. Dajcie potki. Ale ja się z tą podzielę.
Ej, to się ulepszę, dajcie mi, dajcie. Ja jestem zawsze na końcu, jak są fragi i to jest najgorsze.
Ty, ty, pa, ma trzech, ma trzech tam.
Trafiłem dwa headshoty, kurde, z jakichś nie wiem ilu metrów. Ale jestem dobry.
Kurde, dajcie mi kogoś zabić, halo. Ja jestem najgorszy w tą grę, więc dajcie.
Trafiłem dwa headshoty z jakichś stu metrów.
Ej, aura, aura tu jest, aura tu jest. Aura jakaś mało spocona.
Arła.
Ej, dobra, to możemy używać, to możemy używać, ale więc...
Arła?
Chodź.
Pokaż to, co to jest. Co to jest?
Masz. Możemy używać tego.
O. Dziękuję.
Chodź, pomożemy jej.
Dobra.
Ona ma tam problem.
Czemu ty stoisz w miejscu, czy mi się wydaje?
Ty masz bugi jakieś chyba.
Ej, dobra, asystę mam, bo kurde, zabierasz mi wszystkie fragi. On... Dwie asysty mam, no czemu ty mi zabierasz wszystko?
Dobra, chodźcie do strefy. Uciekamy do strefy.
To ja ci zabrałem lód.
Bo ja zapomniałem o strefie. Kurde, mamy daleko. Macie jakieś leczenie?
Tylko to strefa...
Ja mam apteczkę, pięć bandaży. Nie wiem, po co ja te bandaże wyrzucę.
No to właśnie dobrze, że bandaże masz. Rzuć mi jakieś. Żebym ja miała na później.
Jak, nie wiem, gdzie ty jesteś, no.
No za tobą jestem.
Gdzie wy, gdzie wy se chodzicie? Co? Ta, co się zablokowała, bo chciała się odbić. Masz, wyrzucam ci.
Dobra. Jed jedno wal walimy.
Tam są jeszcze typy.
Walimy bandaż.
Tam są jeszcze typy, no. Czemu nie ma wchodzenia pod piaskiem? Nie można tego naprawić? O nie, on ma ten kamień, abym go zabił. Jest!
Pięknie.
Zabiłem.
Ja jestem ogólnie gównem z tych snajperek, więc...
Ponad, ponad sto metrów. Jest.
Pa, jak chłop ucieka.
Dobra. O nie, ja go prawie zabiłem. Dobra, powaliłem.
Daj mi, daj mi tego bandaże.
Jest. Nie, czemu ja użyłem tego? Co?
Alex, nie, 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 nie. Co tu się dzieje?
Sorry, pojebałem.
Byczki, co tu się dzieje?
Co się dzieje w tej strefie? Ognisko.
O nie, strefa bije po dwa, ja nie zdążę chyba. Jeszcze typ jest.
Ognisko ja tu mam. Ja robię fragi przy ognisku. Dobrze, pokczamp!
Jak, do, jak dokładam drewno, dokładam się.
Idę. Pięć fragów, ale pog.
Ja mam cztery.
Nie wiem, czy zdążę z apteką. Nie zdążę raczej.
To po co ją używałeś teraz?
Nie. No bo mam siedem H P?
Jest!
Dobra, zdążyłem.
Zdążyłeś. Dobra, weź.
Ej, no zabrałeś mi cały lód, chyba cię pogięło, chłopie. Ja tu fragi robię, bo mi lód zabiera.
Nie, masz tu, masz tu jeszcze jeden. Masz tu, masz tu, masz tu jeszcze lód.
Ja tu fragi robię piękne, jeszcze piękne w strefie.
Dobra, daj mi, daj mi lód, daj mi te, bandażek masz. Nie tu, nie tu, nie tu. O fuck, dobra, zdążyłem. Jeden H P, weź po, weź po nie wróć.
To dobrze.
Ja nie mam szans.
Już chodź, to ja ci dam po prostu, ja mam piętnaście aż.
Czekaj, czekaj, ja, ja dobra, ja mogę je podejść po nie.
To szybko to zrób, żebyś nie zginął.
Zdążyłem, zdążyłem.
Co to było? Jezus Chrystus, zamknij to.
Ja pierdzielę, widzowie. Zostawiajcie lajki, bo to było przemocarne. Chłopco mi w mordę trafił.
No, ja, zrobi ja zrobiłem więcej fragów w strefie niż normalnie, więc to też chyba zasługuje na lajkacza.
Ej, chłopco mi w mordę trafił tą. Ej, dobra, szybko chodźcie, bo strefa idzie.
Gdzie oni są? Musimy jej pomóc.
No właśnie, ona tam jest.
Ej, nie! Nie!
Nie damy se rady.
Czemu ty tak daleko poszłeś aż?
Po co ona się oddalałaś właśnie?
Ej, ona jakoś... Nie wiem, ona jakoś szybciej od nas poszła. Idę jej pomóc.
Oddaliła się od nas szybko po prostu.
Pomocy jakby mam pięć H P.
Ja idę ci pomóc, no. Idę ci pomóc.
No idziemy, idziemy, idziemy. Ale pamiętaj, że jeszcze ja jestem.
Fajnie.
Kurwa mać.
Ale tak jestem słaby, więc nie liczę.
Znaczy, kurczę, pieczone.
Dobra.
O nie, to jest trójka ich!
No raczej tego nie wygramy.
Alex, Alex, Alex. Alex, trójka tu ich jest. Alex.
Kurde, trafiłem prawie.
Help!
Co?
Ich jest trójka!
No bo gramy trójką.
No nie, no jeszcze jedna czapa, no czemu on miał marshmallow? Jezu, taki ciężko jest mu trafić czapę, że ja nie wierzę. Nie, w strefie mnie zostawił, myślałem, ja się
Kurde, ja nie umiem jeszcze trafić tej pompy. Dobra, widzowie, tak wyglądał nasz challenge. Jeżeli filmik wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika na kanale i dzwoneczek, żebyście pamiętali o wszystkich moich filmikach. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć.